Witajcie w kolejnym M M O teście na naszym kanale i dzisiaj wracamy sobie do tematyki, która raz na jakiś czas przewija się w obrębie naszych materiałów z tej kategorii, mianowicie krzesła skierowane dla graczy czy też osób przesiadujących długie godziny przy komputerze. Przeważnie sprawdzamy konstrukcje czysto gamingowe, wiecie, o tej stylistyce kubełkowej, ale już zdarzyło nam się sięgnąć po ergonomika i dzisiaj znowu to robimy przy okazji konstrukcji S P C Gear E G dziewięćset pięćdziesiąt, czyli fotela z wyższej półki cenowej, jednak od jakiegoś czasu już na nim siedzę i dzisiaj podzielę się wnioskami z jego użytkowania oraz tego, czy warto za niego aż tyle płacić. Zapraszam do dalszej części filmu. E G dziewięćset pięćdziesiąt to fotel z trochę innej kategorii, która zdecydowanie nie jest przeznaczona dla każdego, szczególnie ze względu na cenę. Mówimy tutaj bowiem o kwocie niemalże dwóch tysięcy złotych bez kilku klepaków. Czy to dużo, czy mało, trochę zależy od punktu widzenia. Osoba, która spędza dziesiątki godzin tygodniowo przy komputerze, pracuje przy nim, gra, streamuje, prawdopodobnie będzie w stanie pozwolić sobie na taką atrakcję, no bo czemu nie inwestować w siebie i swoje miejsce pracy. Doskonale jednak zdaję sobie sprawę z tego, że jest mnóstwo osób młodszych czy też starszych, które nie dysponują nawet połową takiej kwoty na siedzisko i w pełni to rozumiem. Niemniej jest sporo alternatyw na rynku, wystarczy się rozejrzeć, nie jest to jedyna opcja, którą możecie wybrać. W każdym razie, jak już przechodzimy do sedna, E G dziewięćset pięćdziesiąt to fotel ergonomiczny, który trafi do nas w dosyć dużym pudle. Tam odnajdziemy wstępnie złożone siedzisko, więc pomoc drugiej osoby w dalszym montażu jest zbędna, o ile macie trochę siły. W zestawie nie brakuje siłownika, metalowej nogi, kółeczek ze względnie elastycznym wykończeniem, no i zagłówka, personalizowanego oczywiście, bo takie rzeczy w S P C Gear można sobie zamówić. Generalnie na pierwszy rzut oka fotel sprawia wrażenie solidnego i co najważniejsze banalnego w montażu, bo moja ingerencja kluczem polegała na, uwaga, uwaga, dokręceniu dwóch śrubek odpowiedzialnych za zagłówek właśnie. Gdyby zawsze montaż był tak prosty, pewnie świat byłby piękniejszy. dziesięć minut, krzesło złożone, no i można przyjrzeć się mu bliżej, a przede wszystkim wygodnie usiąść. Patrząc już na samo złożone siedzisko, widać, że nie jest to fotel skierowany bezpośrednio do graczy, ale to może i dobrze. Kubełkowe fotele mimo początkowej fascynacji produktem aktualnie traktuję jednak z dużym dystansem. Ładne, agresywne jeżeli chodzi o design, ale po czasie ujawniają swoje wady. Tutaj z kolei mówimy o sprzęcie, który nie wygląda jak zabawka i od razu mamy poczucie obcowania z czymś klasy wyższej, mówiąc tak o podstawowych funkcjach, jak również wykończeniu. E G dziewięćset pięćdziesiąt wykonany jest w przeważającej części z metalu w chromowanym wydaniu. Niemniej stal przejawia się również w bardzo solidnej podstawie siedziska, która serwuje nam kompletnie inną jakość aniżeli w tych fotelach gamingowych. Wytrzymały kawał stali utrzymuje całe siedzisko, no i stelaż z grubego tworzywa. Pozostając jeszcze na chwilę przy spodzie fotela, siłownik klasy czwartej, udźwig na poziomie stu dwudziestu kilogramów, no i regulacja. Jedna do naciągu bujania ukryta jest pod postacią obracanej wajchy. To jednak nie wszystkie dobrodziejstwa. Możemy bowiem regulować także wysunięcie siedziska przyciskiem skrupulatnie wpasowanym w plastikową ramę po lewej stronie. Całkiem nieźle to przemyślano, jednak dalszych opcji dopasowania fotela należy szukać już gdzie indziej.
I tutaj poniekąd zaczyna się zagadkowa konstrukcja E G dziewięćset pięćdziesiąt, która ma swoje plusy, no ale ma również kilka minusów. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, zaczepię o ogóły związane z wykonaniem samego siedziska i oparcia. Powiem tak, bardzo wygodne i za co jestem niezmiernie wdzięczny, wykonane z siateczki elastycznej, podbitej grubą pianką na krawędziach, przez co obcowanie z fotelem nawet przez długie godziny jest po pierwsze bardzo komfortowa, po drugie nie doprowadza w upalne dni do szału. To już drugi fotel tego typu, z którym mam styczność i nigdy w życiu nie zamieniłbym siateczki na ekoskórę czy nawet materiał. Cyrkulacja powietrza, sprężystość i brak obaw o wgniatanie się pianki w środku to w zasadzie same zalety. Jedyną wadą tak utkanej powierzchni pozostaje chyba fakt, że wyraźnie wzmaga ona ścinanie włókienek z ubrań, więc wszystkie elementy raz na jakiś czas trzeba czyścić, bo zwyczajnie obrastają w warstwę, że tak powiem, opiłków z ubrań, czy też jak wolicie, kurzu. Niemniej sprzątać i tak trzeba, więc kilka dodatkowych powierzchni do odkurzenia przestało mi przeszkadzać. Grunt, że jest wygodnie, siedzisko jest płaskie, żadnych ograniczeń ruchu naszych nóg. Z kolei oparcie też ma bardzo fajny profil, plus możemy dodatkowo regulować odcinek lędźwiowy, wypychając cały stelaż lub też zmieniając pozycję poduszki pod spodem, która znajduje się na prowadnicy. Ciekawe rozwiązanie rzeczywiście sprawdza się dobrze, a już na pewno lepiej niż wszystkie poduszki w fotelach gamingowych. Tutaj ten kształt jest po prostu optymalny. Jedynie sam zagłówek przesunąłbym chyba trochę bliżej głowy, natomiast nie zapominajmy, że nadal można regulować jego wysokość. No i teraz mogę już zaczepić o podłokietniki. To z nimi mam największy problem, chociaż doceniam ich ogólne wykonanie, ale jest kilka rzeczy, które powinny na przestrzeni kolejnych rewizji, powiedzmy, ulec jakiejkolwiek poprawie. Z iście prywatnych uwag nie do końca lubię ich zaoblony kształt, a tworzywo na ich powierzchni mogłoby być bardziej elastyczne aniżeli aktualne. No ale to uszczypliwości. Z faktów z kolei definitywnie wartych wypunktowania to przede wszystkim brak regulacji w przód, w tył, no i na boki. Te możliwości blokuje nam łopatka, jedna i druga pod spodem, które umożliwiają regulację oparcia oraz wysokości fotela. I co prawda wiem, że przeważnie nie zwracacie uwagi na tak bogate funkcje, ale w tej cenie, powiedzmy sobie szczerze, mogły się zdecydowanie pojawić. Znacznie bardziej irytuje mnie jednak coś zupełnie innego, a mianowicie regulacja podłokietników w pionie. Mają one kilka progów i unosząc mechanizm natrafiamy na kolejne zapadki. Niestety regulacja sama w sobie wymaga dość dużo uwagi, bo wystarczy przeskok o jeden próg za dużo, no i całość wraca do pozycji podstawowej. Kupując zatem ten fotel należy zwracać uwagę, aby nie przyciągać go do biurka przy pomocy podłokietników właśnie, bo ponowne dobieranie wysokości mamy wówczas jak w banku. Przechodząc do podsumowania, owszem, moim zdaniem fotele ergonomiczne są znacznie lepszą opcją aniżeli fotele gamingowe i to z pobudek czysto użytkowych. Fotel gamingowy to zazwyczaj kubełkowa konstrukcja, być może nie do końca wygodna dla wszystkich osób, poza tym wykonana przeważnie z ekoskóry, A ekoskóra w gorące dni takie jak ten niestety totalnie się nie sprawdza, lepi się i tracimy w ogóle poczucie jakiegokolwiek komfortu. Natomiast w tym momencie siedzę na siateczce, również jestem oparty o siateczkę, no i ta cyrkulacja powietrza sprawia, że nie odczuwam aż tak tego upału, który panuje w tej chwili na zewnątrz, ale również w mieszkaniu siłą rzeczy. Patrząc z kolei na E G dziewięćset pięćdziesiąt, niestety jest to fotel z wyższej półki cenowej, więc nie każdy będzie mógł sobie na niego pozwolić, ale jeżeli to zrobicie, to moim zdaniem powinniście być zdecydowanie zadowoleni, aczkolwiek ma on pewne minusy. Najpierw jednak pozytywy. Bardzo wygodna konstrukcja, przewiewna, solidnie wykonana, co jest dla mnie istotne, ponieważ w tych gamingówkach przeważnie siłowniki czy też mechanizmy lecą. Tutaj wszystko sprawia wrażenie naprawdę bardzo solidnego, wytrzymałego, więc myślę, że z tym nie będzie problemu. Nie pojawiło się również żadne zgrzytanie tak w obrębie całego fotela, jak i również samego mechanizmu. Nie ukrywam, że ja jestem nałogowym użytkownikiem systemu bujania. Korzystam z niego również tutaj namiętnie od prawie trzech czterech tygodni, więc jest w porządku, ale są też rzeczy, które mi się nie podobają, mimo że konstrukcja wykonana solidnie, to jednak nie zadbano o tą pełną regulację w obrębie podłokietników. Możemy je obracać w pewien sposób, w pewnej płaszczyźnie, do tego do góry, do dołu, no ale niestety nie ma regulacji do przodu, do tyłu. Trochę nad tym ubolewam, uważam, że powinna się pojawić. No i samo podnoszenie tych podłokietników nie jest do końca intuicyjne i bardzo często gdzieś tam zdarzyło mi się, że pociągnąłem za ten podłokietnik, wówczas on opada do pozycji podstawowej, trzeba znowu celować na konkretny ząbek, który gdzieś tam nas interesuje. Także są plusy, są minusy. Uważam, że ta cena mogła być delikatnie niższa, ale jednocześnie wiem, ile kosztują fotele ergonomiczne i ten jest naprawdę fajnie wykonany. Jest to opcja, którą zdecydowanie warto się zainteresować. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać, jak zapatrujecie się na fotele ergonomiczne oraz na propozycję od S P C Gear, bo wiem, że ona sporo gdzieś tam kontrowersji w sieci e, wzbudziła. Także komentarze są wasze. No i nie zapomnijcie polubić film, jeżeli wam się spodobał, oraz subskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do usłyszenia. Cześć!